Za chwilę pojawią się tutaj na scenie Aleksandra Aurelia Żulińska, Wojtek Żuliński i Marek Radoszyn. Prosimy.
Trzeba było to nakręcać, nie?
Szukamy darczyńców tak zwanych, czyli sponsorów, którzy do, dotują, nasz, dot, przekazują pieniądze na Śląskie Domy Dziecka, w zamian za co ich reklama jest na naszych samochodach. Natomiast my jedziemy za swoje pieniążki. To jest w stu procentach rajd charytatywny.
No dokładnie, a żeby było nam trochę lżej, jeździmy na gazie, mamy aż dwa zbiorniki gazu w tym Fiacie. No a co ciekawe, akurat na, na trasie naszego przejazdu był kraj, czyli Finlandia, który nie ma w ogóle stacji gazowej, ale pokonaliśmy ten kraj na gazie, zaraz o tym opowiemy też między innymi.
To była tak zwana kryptoreklama. Marek Radoszyn, Fugazi, Lindek o dwadzieścia.
No daj spokój.
Yy, no to nic, no to zaczynamy może pokaz slajdów, bo mamy pół godziny.
No masz pilota, masz władzę, także...
Tak, mam, kto ma pilota, ten ma władzę. Czyli zaczynamy od startu w Katowicach, dwieście osiem, Marecki?
No nie, dwieście osiem to było w następnym roku, rok wcześniej, a w tym roku, czyli dwa tysiące trzynastym, było sto trzydzieści cztery samochody.
Aha, no widzisz.
I tutaj samochody przygotowują do startu. To są
To są organizatorzy. Tu widzimy cały przekrój żuków, Nys. Wszystko tutaj jest y, przystosowane do wyprawy.
Był też Autosan, był też Ikarus. To jest załoga Autosana. Wszyscy uśmiechnięci, nie wiedzą, co ich jeszcze czeka, kręgosłupy ich będą bolały. O, a, a miało być pionowo.
O! No, przewróciliśmy to wczoraj. Tutaj jest koszulka, na której y, z, organizatorzy zbierali podpisy i y, ona została zlicytowana na Nordkapie. Przepraszamy za wpadkę techniczną, ale w, w takim razie będą w ten sposób wyglądały te zdjęcia. Proponuję, żeby oglądać je w ten sposób.
Tylko nie zaśnijcie.
To jest, to, to, to jest kierowca autobusu. A to jest Ikarus i ciekawą sprawą jest, że ten Ikarus zrobił ponad pięć tysięcy kilometrów i tam nie ma żadnych przeróbek. To jest taki jak Ikarus, jak kiedyś, y, identyczny jak jeździł, miejski, miejski bus.
Taki, no miejski po prostu. O, jeszcze jedno.
No, następne zdjęcie.
Tu, tutaj jest ogłoszony start, godzina jedenasta. Wszystkie telewizje patrzą, organizatorzy wsiadają do swoich samochodów. My, aha, w ogóle my nie jesteśmy na starcie, znaczy Wojtek był na starcie, a ja pojechałem z Olą, która spała na tylnym fotelu na warsztat, ponieważ w drodze do, z Krakowa do Katowic no, samochód nam się zepsuł, czyli padło sprzęgło i krzyżak wału.
Bo tak go obciążyliśmy wszelakimi rzeczami, w Norwegii jest strasznie drogo, więc zabraliśmy ile mogliśmy do tej przyczepy. No i niestety Fiat tego nie wytrzymał na pierwszych osiemdziesięciu kilometrach, więc tutaj był start, a ja w warsztacie zaprzyjaźnionym już teraz ten, tego Fiata naprawiałem. Trwało to dziewięć godzin, także na wstępie mieliśmy dziewięć godzin opóźnienia i tak się wlekliśmy jak zwykle na samym końcu, bo jedziemy bardzo wolno. O, to jest właśnie, no to tutaj już chyba wkładamy skrzynię z powrotem, bo wymienialiśmy właśnie sprzęgło i, i krzyżak wału.
No właśnie tutaj warsztat.
No na tym to,
No to było na pewno na końcówce, bo już my, myśmy się z aparatem pojawili i Piotrek widać, który też był ze mną na starcie, nie jest, jest powiedzmy, nie, jest w stanie czystym.
no bo miał, bo miał to, miał to robić zdjęcia, to właśnie bo jak to za jak to za komuny trzech robi, jeden patrzy, nie, a tam było odwrotnie. No.
Także tutaj profesjonalna obsługa w, re, w rękach amatorów. To już jest na, przed granicą.
To już jest po trasie, to jest akurat, to jest akurat Białystok, tutaj tam jest przerwa powiedzmy na tankowanie gazu. Tu jest Litwa, jak widać.
Wjazd na Litwę. Na Litwie zostaliśmy powitani przez klub Volkswagena. Niestety byliśmy tam spóźnieni około dwunastu godzin, także wizytę musieliśmy potraktować w sposób bardzo kompaktowy, jakkolwiek była ona bardzo intensywna.
Także nasze spóźnienie się przedłużyło, tam osiągnęło dwanaście godzin chyba albo więcej.
Tutaj wrócę do zdjęcia, które mi się omsknęło. Spotykaliśmy dużo turystów z Polski, którzy podpisywali się nam na masce z życzeniami dojechania, ponieważ nie do końca się udało to auto naprawić.
No nie, nie było tam, jak się okazało, po kilkuset kilometrach dwójki. Jedynka ciężko wchodziła, no i, i potem wsteczny, wsteczny też gdzieś zginął. Także nie mogliśmy, nie było odwrotu, musieliśmy jechać dalej.
No był taki moment, że była tylko trójka.
No nie, no nas była wtedy czwórka. To jest, to jest chyba z jakiegoś kopca w Wilnie zdjęcie.
Nie, to jest z zamku w Wilnie, panorama Wilna.
No ja byłem strasznie zmęczony, nie spałem dwie noce i, i, i nie pamiętam, co tam było.
Tutaj już po tych wszystkich musieliśmy trochę nadrobić i co nam się udało i to jest Helsinki.
A nie, znaczy tu jest prom, prom, to jest prom, tak, Tallinn Helsinki, nie, bo to nie to.
To są Helsinki. Tallinn, Helsinki, tak, tak.
To jest, to jest, to, to jest Tallinn, to jest Helsinki, no właśnie.
To jest, to jest Tallinn, a tam są Helsinki.
Generalnie tutaj dopiero dogoniliśmy załogi złombolowe. No i, no i razem już płynęliśmy tam z niektórymi załogami na tym, że chyba promie. O.
Hmm.
Tutaj widzimy, Ikarus zjeżdża z promu. I tutaj będzie troszkę...
To jest, to jest Finlandia, to jest najludniejszy kraj chyba, przez który przejechałem, bo są takie proste drogi i drzewa się robią coraz mniejsze, im się jest dalej na północ. No i nie ma tego gazu.
Ale może być uroczo. To jest nasz kamerzysta Piotrek, który niestety nie może być dzisiaj z nami, bo jest w lesie.
Sadzi las.
Sadzi las.
Albo pielęgnuje. Tam widać nogę koło lusterka wstecznego, tego bocznego.
No właśnie, noga wystaje. Tutaj czyjaś, tutaj ktoś się zgłasza. Dalej Finlandia.
No tutaj akurat była jakaś awaria, bo co jakiś czas ktoś ma awarię. My jako że jedziemy na końcu, często w tych awariach uczestniczymy, pomagając tym załogom. Mamy też troszeczkę części, nawet się okazuje, że trochę więcej części niż inni w samochodach i często te części tam po prostu pożyczamy, dajemy. O, tu jest bardzo ciekawa rzecz, to jest właśnie pompka do przepompowywania gazu z butli jedenastokilogramowych do zbiorników samochodu. No co, no wyglądało to tak, że podjeżdżaliśmy na stację benzynową, tam były oczywiście tak jak na każdych stacjach takie butle jedenastokilogramowe. Pożyczaliśmy wszystkie jakie były na piętnaście minut, tak jak mówiliśmy. Trwało to godzinę, przez godzinę można przepompować z siedmiu butli około sto czterdzieści litrów gazu do Fiata i jechać dalej na gazie.
Również użyczaliśmy tego serwisu zaprzyjaźnionym załogom w zamian za y, pompowanie naszego samochodu.
W zamian za... <laughs> No dokładnie.
I, y, nie polecamy w domu stosować. Dalej Finlandia.
A tu szukamy świętego Mikołaja. Tu jesteśmy w tej, w tej wiosce, gdzie, gdzie ten Mikołaj mieszka. Zabłądziliśmy po drodze do jakiejś knajpy tam, tam nas zabrali.
To jest chyba jedyny pub w Finlandii, jaki żeśmy widzieli. I tu żeśmy znaleźli świętego Mikołaja, który rezyduje pod kołem polarnym.
A tu jest pierwszy kemping, na którym w ogóle zdołaliśmy właśnie się jakoś tutaj z załogami spotkać. Oczywiście chyba jest pierwsza w nocy, no już zaczyna, zaczyna świtać, zaczyna świtać.
Nie, to już chyba jest przed czwartą.
No może i czwarta. Przy, przyjeżdżamy mniej więcej na trzecią na każdy kemping, także chyba Wojtek miał rację.
Także...
Wojtek, przewiń, Ola prosiła.
No dalej Finlandia. Tam się robi coś górzyście, czyli to może być gdzieś w okolicach e, e, granicy z Norwegią.
Jak będzie Norwegia, to będą żółte pasy. Tym się różni na pewno.
A tu już jesteśmy na mecie. I jest licytacja koszulki z podpisami wszystkich uczestników rajdu. Oczywiście pieniądze w stu procentach idą na dzieci z domu dziecka.
A tu jest szczęśliwy nabywca, nie wiem, czy Państwo poznajecie, to jest kierowca Autosanu.
No, chyba dał dwa i pół tysiąca za tą koszulkę.
Pozdrawiamy go serdecznie. E, więcej, trzy dwieście.
Może i więcej. Tutaj jest znaczna część uczestników. Generalnie tutaj Wojtek powiedział o tej koszulce, że tutaj to, to tylko na tym, na tym akurat Złombolu była taka licytacja, taka spontaniczna takiej koszulki, żeby powiększyć pulę pieniędzy, które zostały zebrane z tych właśnie naklejek, tak jak mówię na początku, na, na samochodach. I y, za te osiem edycji, które już do tej pory było, y, zebrano milion osiemset tysięcy złotych ponad. Y, za ostatni złombol było sześćset siedemdziesiąt tysięcy. Także po, po takim złombolu y, jedzie się do domów dziecka, pyta się o ich potrzeby i kupuje się im potrzebne sprzęty i potem się te prezenty wozi w okolicach Mikołaja, szóstego grudnia. No i tutaj jesteśmy na, na, na mecie, fetujemy to, jak widać, tam niektórzy na autobusach próbują, czy jeszcze ten dach wytrzyma.
Tu jesteś, tu jest Ola, a ja robię zdjęcie.
Ja jestem tutaj, tak, tak. Tam jest. O, nie zapomniałem, mam wskaźnik, także będę może Wojtka trochę, trochę zobaczymy, kto ma mocniejszy.
No nie, nie będziesz mnie przedrzeźniał. No. Musimy chwilę poczekać.
No.
I to jest syrenka, tutaj zaprzyjaźniona syrenka, która yy, dojechała na Nordkap i z powrotem. Yy, cudo polskiej techniki.
Jako jedyna w tym roku jechała syrenka w tamtym właśnie.
No, yy, były również inne złombole, gdzie syrenki dojeżdżały na metę, na przykład do Turcji dojechała, do Istambułu, do Lloret de Mar.
Wybraliśmy tą trasę do, na Nordkap, ponieważ była akurat najdłuższa, taka naj, najcięższa, ją oceniamy. Uczestniczymy w tym rajdzie już od y, sześciu lat y, i na, na początku byliśmy w Istambule, potem byliśmy w Loch Ness, w Szkocji, wszyscy chyba wiedzą. Następnie była Archaja Olimpia w Grecji na Peloponezie. Następnie właśnie był Nordkap, który tutaj pokazujemy. Rok temu byliśmy w Lloret de Mar w Hiszpanii. Zrobiliśmy tym Fiatem z przyczepą już czterdzieści osiem tysięcy kilometrów na tych rajdach.
I dalej się toczy.
W tym, w tym roku jedziemy w Alpy. W końcu przydadzą się narty, które mamy i wozimy nie wiadomo po co na bagażniku, ponieważ właśnie tak jak mówię, jedziemy w Alpy. W tym roku jest dość krótko, bo jest tysiąc pięćset kilometrów na miejsce, ale za to jest bardzo wysoko, bo przełęcz dwa tysiące osiemset ponad, no może tam wjedziemy, zobaczymy.
Na poprzednim slajdzie widzieliśmy y, ostatni kemping przed Nordkapem, który się około tam dwudziestu kilometrów znajduje. Nordkap jest po, to najwyżej, najdalej wysunięty na północ przylądek. Nordkap to jest przylądek północny po polsku. Jest on położony powyżej siedemdziesiątego pierwszego stopnia szerokości geograficznej północnej i prowadzi do niego droga sześć na dziewięć, to jest ta.
Tutaj y, Norwegowie wszędzie muszą zarobić, także wstęp na Nordkap jest płatny. Jednak jeżeli ktoś by się wybierał, to ci, którzy przejeżdżają w aucie, płacą, a ci, którzy idą na piechotę, nie płacą. Jak widzicie, pogoda była y, taka, jaka była.
No w pierwszy dzień nie trafiliśmy z pogodą, jakoś tak, jak już tam dojechaliśmy, to byliśmy tam chyba ze dwa dni. Zrobiliśmy sobie nieoficjalny kemping tam, spaliśmy w przyczepie pośród wypasionych kamperów, tam będzie widać. Ola prosi o przewinięcie. To jest taki dyplom. Jedyną rzeczą, którą dostajemy za ten rajd, są takie dyplomy, które, które to organizatorzy wręczają załogom, które ukończyły rajd, czyli dojechały na metę. No, oprócz mety to jeszcze trzeba wrócić.
No i tutaj y, pierwsze piwo od pięciu dni.
Ale to jest bardzo drogie piwo. To, to piwo kosztowało chyba pięćdziesiąt złotych.
Stać na to.
No, Norwegia to jest najdroższy chyba kraj na świecie.
Tutaj spotkaliśmy taką sowę dziwną.
A to, to jest
A to już jest Marek, y, no wszędzie, wszędzie musi wejść. Tutaj widać, jak się pogoda zmienia. Pogoda jest bardzo zmienna i z mgły w ciągu dwudziestu minut może się zrobić bardzo słoneczna i pogodna aura.
Tutaj nie, nie wiadomo, która była godzina, tam generalnie cały czas akurat było jasno. To był sierpień. Nie było tak, żeby słońce było nad horyzontem cały czas. Ono tam zaszło na godzinę czy dwie. A tam widać właśnie kantynkę, która tam stoi pośród tych wypasionych kamperów. Tam też spaliśmy.
Na samym Nordkapie nie ma żadnej bazy, nie ma hotelu ani motelu, także jedynie te osoby, które mają kampery, mogą tam spać. I nie jest to jak w żaden sposób limitowane. Tutaj widzimy znowu przyjaciół z Syrenki. No, tutaj jest klif. Klif ma y, wysokość y,
Ponad, ponad trzysta metrów.
trzysta osiem metrów. I to jest ciekawe.
O, a tutaj, tu jest kantyna, ja chyba tam stoję. Nie wolno tam było wjeżdżać.
Nie wolno, nie wolno, ale wjechałeś. O, tu jesteś. Także Nordkap był, y, jest bardzo, y, w tym momencie bardzo y, często odwiedzany przez turystów i od dłuższego czasu już jest to taką bardzo, taką bardzo popularną destynacją wyprawową. Pierwszym, pierwszą osobą, która jest uznawana za pierwszego turystę na Nordkapie, jest włoski ksiądz Francesco Nero, który na Nordkap dotarł w tysiąc sześćset sześćdziesiątym czwartym roku.
Jest taka ulica w Krakowie, moja babcia tam mieszkała.
Te... Francesco Nero?
Nullo, nullo.
Nullo, nie, to Nero, to kto inny.
Nie, to było w pustyni w puszczy, to nie to.
To nie, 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 to tego się lektury, ty, lektury ci się pomieszały. No tutaj widać, to już wracamy z Nordkapu, to już jest y, po dwóch dniach.
To? Aha, jest tam ciekawa, ciekawa historia, chyba tych zdjęć akurat nie mamy. Dojechaliśmy na Nordkap, byliśmy tam dwa dni, ale jak już chcieliśmy wracać, było dość późno, chyba około po dwudziestej, okazało się, że zabrakło nam tegoż gazu, a i benzyna się skończyła, bo wskaźnik tam źle działał. I wy, tylko zjechaliśmy z Nordkapu jakiś kilometr dwa i tam się męczyliśmy, co by, co by naprawić samochód, bo tak myśleliśmy, że się zepsuł, ale okazało się, że po prostu paliw nie ma. Wojtek z Olą pojechali po paliwo do pierwszej, pierwszej wioski, dwadzieścia trzydzieści kilometrów na, na południe.
No. Po, po, początkowo y, myśleliśmy, że jest to jakaś awaria, ponieważ tyle spaliliśmy wjeżdżając na Nordkap na trzecim biegu. Y, I tutaj Ola, jak myśmy awarię próbowali, ułożyła z kamieni.
Ola się, Ola się nudziła, czekając na paliwo. Aha, no wszędzie są renifery. My wypatrywaliśmy łosia.
Ale łosia żeśmy na szczęście nie spotkali, ponieważ on, podobnie jak hipopotamy z opowieści przed nami, jest yy, dosyć groźnym zwierzęciem.
Łosia widzieliśmy, jak jechaliśmy rok wcześniej na, do, do Grecji, to na autostradzie Kraków-Katowice widzieliśmy łosia o szóstej rano. No i potem w muzeum, tam chyba na, na, korze, na kole podbiegunowym będzie muzeum, gdzie był łoś wypchany. No tam właśnie staliśmy.
To jest biały łoś, biały łoś.
Nie, to jest renifer, to jest renifer.
To jest renifer, przepraszam. Biały.
To jest al, albinos chyba.
No i tutaj mamy taki wigwam z miejscową ludnością rdzenną.
Oni są przebrani, no widać, mają takie, takie spodnie w lampa, lampasy.
Ma Adidasa.
Także to, no, normalnie chodzą w tych lampasach, a tu się przebrali na, na, na wiadomo, do, do pracy.
Przepraszam, tutaj szanow, szanowna małżonka.
Nie wiadomo jak tam spodnie.
No i tutaj dalej powrót.
No i to są właśnie te tutaj znaki ostrzegawcze, no, do, chyba, nie, to są w ogóle dwa łosie, nie, nie, renifer jest na dole, a tam jest łoś, tak.
Nie, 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 nie. Ło, łoś jest u góry. Nie, u dołu. Nie, u góry. Kto, gdzie jest łoś? U góry, no.
U góry, no tak.
Ja zdjąłem okulary i bez okularów tak średnio. Przynajmniej nie widzę, że jak coś jest nieostre. Mniej się wstydzę. No i tutaj jest przydrożny łoś, który...
Nie, to jest renifer.
Przedłożny renifer, który nam tutaj yy, wpadł pod...
Też, też, tam, też, tam, też tam zarabia właśnie, ale jest bez spodni w lampasy. A tutaj szukaliśmy też paliwa, tutaj odwiedzaliśmy jakieś wioski po kolei.
Widać...
Yy, co widać?
Tutaj jest kanister, prawda? Chodź, chodź z kanistrem, no.
Aha, no ty tam jesteś z karnistrem, tak, dokładnie.
Ja jestem, no nie.
Wszędzie są tunele. Jest bardzo dużo tuneli w Norwegii, strasznie dużo. Na Norwegów mówi się norki i chyba teraz już wiem, dlaczego się mówi norki od, od tych norek. To tak, tak Polacy, którzy tam mieszkają, mówią na nich. A tu był akurat chyba odpływ.
Tak, tutaj już żeśmy, żeśmy zjechali poniżej Alty, gdzie postanowiliśmy, w zasadzie nie postanowiliśmy, tylko było to kwestią przypadku, zostać dwa dni, ponieważ nas zalało, była wielka ulewa. Zaparkowaliśmy na kampingu na boisku futbolowym, które na następnego dnia zmieniło się w basen.
A nie masz tego zdjęcia.
Nie ma tego zdjęcia. No, w związku z tym poszliśmy na ryby. Norwegia jest rajem dla wędkarzy. Przyjeżdża tam bardzo dużo Niemców, przyjeżdżają Polacy.
Biorą nawet bez przynęty.
Kto jeszcze przyjeżdża?
No, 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 no wszyscy tam przyjeżdżają.
Wszyscy przyjeżdżają.
Na ryby.
Tutaj zajęcia w podgrupach. Tutaj
To, to, to nie jest uczestnik naszego rajdu, to jest mi, mi, miejscowy.
kolega po fachu. I tutaj
No tutaj coś tam.
przydrożny, a raczej przyjeziorny lunch, czyli sardynki, tudzież śledzie. I w tym momencie jesteśmy czterysta pięćdziesiąt kilometrów od Narwiku i kierujemy się w stronę Lofotów.
Lofoty bardzo piękne miejsce. Jeśli się zmieni klimat na Ziemi, to tam będzie tak jak gdzieś na, na Wyspach Południowych. Tak to wygląda. Gdybyśmy, gdyby ktoś nagle się obudził po prostu trzy tysiące kilometrów stąd, w takim miejscu, to pomyślałby, że jest gdzieś na południu. Na przykład.
No, to jest ładne, prawda?
O, to była pierwsza stacja tankowania gazu.
O, i tutaj ulubiony temat Marka, czyli tankowanie gazu.
Znaczy nie ma, nie ma obsługi, obsługa gdzieś tam sobie pojechała i tam się zacięła mi się karta płatnicza w tym, w tym terminalu do płacenia. No, chyba byśmy nie zatankowali, gdyby nie to, że akurat właściciel stacji akurat przejeżdżał z żoną na motorze i, no i otworzyli stację i tam zapłaciliśmy. A tutaj jest, tu są Lofoty, tu się zatrzymamy.
Pierwsze, pierwsze zdjęcie na Lofotach. Jak widzimy tutaj, yy, pogoda się zmienia tak samo jak na Nordkapie, to jest jeszcze powyżej yy, koła podbiegunowego.
W, w Norwegii są bardzo fajne chmury, to, to jest bardzo ciekawe zjawisko. Potrafią zadziwić, co chwilę się zmieniają, fajnie wyglądają. Tu chyba jest tęcza.
O tutaj y, y, kolegów żeśmy spotkali z innych krajów, z Holandii.
Koledzy z Holandii z takimi kultowymi przyczepami.
A tu jest ciekawe zdjęcie. Spotkaliśmy Rosjan, którzy łowili ryby i oni mają rosyjską podróbkę naszej przyczepy.
Tak.
Rosjanie zawsze wszystko podrabiali. Dalej to robią. A to jest A.
No, a, a to jest, jak, jak, jak widać, A. To jest, znaczy czyta się O akurat i to jest ostatnia miejscowość na Lofotach, potem już jest prom.
Bo Lofoty są, pełno jest na nich małych wiosek rybackich i A jest taką, powiedzmy, naj,
To jest taki... Znaczy, znaczy tam się normalnie zaczyna od A, bo tam, tam myśmy zaczęli...
od A do Z, a myśmy jechali od Z do A.
Myśmy, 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 no dokładnie.
A.
O.
Kotwica.
A tu jest koło podbiegunowe.
I to jest kolarz z Polski, który...
<laughs> Tak, to jest kolarz z Polski, dokładnie tak. No przejechał, przejechał ten dystans. Znaczy myśmy się akurat tutaj w tym miejscu z nim spotkali. On jechał właśnie na Nordkap, a my wracaliśmy z Nordkap. A tu są jakieś takie dziwne kopczyki, które, które, które ludzie stawiają. Czy no, o, o.
Ola.
Nie no, przynoszą szczęście.
Kolczyki.
Co?
Kopczyki.
Kopczyki. Ola, Ola też pos...
Kopczyki, tak. Układa się kamień na kamieniu, obraca się w cztery strony świata i to niby ma przynosić szczęście, tak.
Dlaczego niby nie bądź taką pesymistką?
Teraz się nie obracaj przy tym. Chodź tutaj bliżej.
O, widzę, że jesteś w temacie, ponieważ na pewno dużo szczęścia ci takie duże kamienie przyniosą, bo myślę, że to się proporcjonalnie przekłada.
Strasznie zimno tam było. Było zimniej niż na Nordkapie. To ciekawe akurat. Poza tym tam w tym miejscu y, Złombol dojechał y, w trzeciej edycji. Złombol zaczął od Monako dwa razy, potem było właśnie koło podbiegunowe, a potem był, był Istanbul, gdzie już dołączyliśmy do tej ekstremalnej akcji charytatywnej. A tu jest, a tu jest właśnie, a tu jest Wojtek, co, Wojtek, co to jest?
To jest jedyny łoś, jakiego żeśmy spotkali. To jest jedyny łoś.
Łoś.
Łoś. To nie jest renifer.
Zgadłeś. No tutaj czekają na przypływ. No to znowu renifery. Trochę nudno było. Trochę, strasznie długo tam po tej Norwegii jeździliśmy. O, tu jest ciekawa historia.
A właśnie, to jest, jesteśmy przed Trondheim.
Po, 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 nie, to jest właśnie w Trondheim. cztery tysiące trzysta kilometrów jeździliśmy bez właśnie wspomnianej dwójki, wstecznego. Ta jedynka też nie wchodziła i tutaj dopiero wypatrzył. Myśmy się już w ogóle z tym oswoili, w ogóle traktowaliśmy taką normę, że nie mamy tych biegów, szybciej, mało było do zmieniania. I wypatrzył nas na stacji, my staliśmy na stacji benzynowej i piliśmy kawę A po drugiej stronie był warsztat samochodowy, w którym, jak się okazało, pracował Polak, który nas wypatrzył przez okno, strasznie się zdziwił, od razu przyleciał, spytał się, co tu robimy w ogóle i, i, i czy wszystko w porządku. Ja mówię, w sumie to nie mamy dwójki. On mówi, no to zapraszam na warsztat, zrobię to, bo akurat mam przerwę jakąś śniadaniową i, i nie jadł śniadania i pomógł nam, przywróciliśmy wszystkie biegi. Daliśmy chyba koszulkę. Strasznie się ucieszył. O, jest koszulka. A to jest ten Polak. A to jest nasz kamerzysta. Tak. Generalnie mamy film z tego wyjazdu, jak zresztą ze, z wszystkich wypraw. Będziemy ten film dzisiaj pokazywać tutaj pod... Yy, z naszego Fiata będziemy puszczać na, na Żuka z projektora. Jak tylko się zrobi ciemno, to, to zapraszamy, jeśli, jeśli jeszcze Państwo tutaj będą.
No i tutaj y, jedziemy w kierunku już y, Oslo.
No jedziemy na południe. To, Norwegia to jest taka jedna y, wielka i długa zakopianka, y, akurat wpasowująca się do tempa naszej jazdy.
Tylko że nie ma aut. Na Zakopiance się nie da tak jechać, nie?
No nie, no, no, no jest więcej jest y, właśnie reniferów niż aut. I, i, aha, i wodospadów jest bardzo dużo. Co, co chwilę są wodospady.
Tak.
Tutaj się suszyliśmy u...
Tutaj jesteśmy u rodziny Piotrka w dawnej koszarach niemieckich.
Prowadzi.
Ola, jak było tam?
Strasznie.
<laughs> Nie, bo, bo tam straszyło, Ola, Ola stwierdziła, że straszy.
Podobno. Nas nie straszyło.
Dobrze spaliśmy. Okazało się, że następnego dnia nie, nie mamy powietrza w kole, tam z, zmieniałem od razu klocki przy okazji. Takie, takie tam ma, mała, mała, mały przegląd tego, co mamy w bagażniku, jakieś suszenie, no. No.
Tak wyglądał pokój w koszarach. A to jest,
Śmierdząca ryba.
to jest rakfisk, czyli specjał norweski, który żeśmy jedli na śniadanie.
To, to,
Nie radzę, nie radzę otwierać nożem. Zdjęcie pożegnalne.
tam w tej okolicy był jakiś chyba park narodowy. On, on nas tam wziął na, na przejażdżkę. Porobiliśmy trochę zdjęć.
Nie mamy map jak nasi poprzednicy, ale no, moczałem.
No, no tak jak mówiłem, nie przygotowaliśmy się. Jesteśmy zaskoczeni.
Mogliśmy sobie tutaj położyć taką jedną. O, i tutaj y, bardzo typowe norweskie y, domki z trawą na dachu. A to, Ola, co to jest?
Ym, Oslo.
Jak? Oslo?
Więc Oslo.
I co ci się podobało w Oslo?
Um, co mi się podobało w Oslo?
Y, Opera mi się podobała w Oslo.
No to jest opera właśnie.
To jest opera, no generalnie to jest jedyne takie... Proszę? E, takie na, najbardziej znane chyba miejsce w Oslo, bo tam to już w zasadzie to jest koniec naszej podróży te, przez Norwegię.
Tu już, tu już mamy przeskok, tu akurat
Potem y, pojechaliśmy jeszcze odwiedzić naszych głównych darczyńców do Holandii. I to jest przystanek y, w Kopenhadze u naszej przyjaciółki Hany.
darczyńcy są w Holandii, trochę dalej. No tak jak tutaj pan prowadzący mówił, na tym złombolu przesadziliśmy, bo zrobiliśmy dziewięć tysięcy osiemset pięćdziesiąt kilometrów. O tutaj na autostradzie chyba w Niemczech.
Niemiecki kolega z, na, z siostrą naszej przyczepy.
Więc tutaj w korku wyskoczyłem, żeby koniecznie zrobić to zdjęcie. Tutaj już są w, Hol- w Holandii, pol-, poldery w Holandii.
Holandia.
Jedziemy do Holandii, do tego głównego darczyńcy, który, który zasiedlił całą naszą przyczepę naklejkami i jedziemy mu podziękować, bo zrobił dużą wpłatę na dzieci. A tu jest chyba Alkmaar.
Taki festyn, tam był dzień festynu, to jest, Alkmaar jest znany z sera i to było święto sera.
A.
A tutaj jesteśmy właśnie z darczyńcami, którzy przekazują corocznie na śląskie domy dziecka pokaźne kwoty pieniędzy, że tak się wyrażę.
I dziękujemy im za to. I dziękujemy również Państwu.
I dziękujemy Państwu. To wszystko.
Dziękujemy bardzo. Byliśmy świadkami prezentacji z takiego miejsca na świecie, gdzie jak się okazuje piwo nie jest niewiele tańsze od samochodu, którym tam się przyjeżdża. No ale jak widać dojechał i stoi, jak mówię, przed N C K, można go zobaczyć, a potem jeszcze wieczorem on będzie coś na nim, na nim wyświetlane, czy też na tym żuku, jakoś tak to ma być. Dla tych wszystkich, którzy pojawili się dopiero teraz, przypominam o kuponach konkursowych, które dostajecie.